W tej lekcji nauczymy się łapać i przesuwać obiekt po ekranie, a przy okazji nieco mimochodem zobaczymy wizualną prezentację prawdziwości wzoru na pole rombu, który dla wielu może być niezbyt intuicyjny i tym samym trudny do zapamiętania. Naszą figurę stworzymy właściwie z czterech trójkącików, a więc przystąpmy do dzieła. Jesteśmy już w naszym projekcie i nazwijmy go może pole rombu 1. Zaczniemy od tego, że usuniemy naszego kota i stworzymy nowego duszka poprzez namalowanie go. I tutaj zobaczycie, że a już nam się odświeżyło. Mamy możliwość rysowania linii. One są bardzo przydatne w przypadku tworzenia takich regularnych kształtów geometrycznych. Więc zacznijmy. Tutaj kolor będziemy mieć czarny, w sumie w sam raz. Klikamy i prowadzimy linię. Zwróćcie uwagę, że klikając Shift i przesuwając myszką, przesuwamy dokładnie o 45 stopni, co jest dosyć wygodne. Dobrze. Mamy naszą podstawę trójkąta. Tutaj pojawia nam się takie kółeczko i możemy poprowadzić dalej. I znowu trzymam Shift, tak by linia była idealnie równa. Już nam się pojawił nasz obiekt. Nieco za duży, ale zaraz się tym zajmiemy. I znowu wprost do tego. Klikamy na ten kursor, zaznaczamy i sobie zmniejszymy. I teraz tak. Zmniejsza nam się normalnie. W przypadku, gdy przytrzymam Shift, to można to wielkość zmieniać nieregularnie, ale bez niego jest zwyczajnie. Dobra, powiedzmy, że byłby on tej wielkości i jeszcze przesuńmy środek, o, w ten sposób. Następnie warto byłoby użyć wypełnienia i można by go wypełnić takim kolorem, powiedzmy żółtawym. Dobrze, i nasz trójkąt jest gotowy. Następnie skopiujmy nasz trójkąt 4 razy i warto będzie ponumerować. Zobaczcie, w tej chwili nie wiemy, który kawałek jest którym, dlatego wpiszemy sobie numer 1, numer 2, numer 3 i numer 4. I teraz tak, możemy to sobie ładnie przesuwać. I teraz tak, dwójeczkę będziemy chcieli, zobaczcie, klikając tutaj mamy możliwość odwróć w płaszczyźnie poziomej. O właśnie, w ten sposób. Teraz naszą trójkę odwrócimy w płaszczyźnie pionowej i naszą czwórkę odwrócimy w poziomej płaszczyźnie, a następnie w pionowej. I w ten oto sposób mamy ułożony nasz romb. Ta czwórka nam się odwróciła. Możemy w takim bądź razie poprawić tutaj w ten sposób. I tak samo zróbmy może z trójką, która też jest odwrócona. Oj, może zmażmy i jeszcze raz jako trójeczka. Przesuńmy sobie. I nasz romb jest gotowy. Możemy go przesuwać na ekranie, ale zobaczcie, gdy włączymy naszą grę, to wówczas nie można tego przesuwać. Można było to robić w trybie edycji. A będziemy chcieli, by podczas naszej gry można było go przesuwać po ekranie. Przejdźmy do naszego skryptu. I teraz tak, w zdarzeniach mamy coś takiego jak kiedy ten duszek kliknięty, następnie chcemy, by to działało się zawsze podczas kliknięcia i musimy stworzyć jeszcze warunek w tym. Następnie mamy coś takiego w czujnikach, kiedy kliknięto myszką i wybieramy, to będzie bodajże w ruchu, idź do wskaźnik myszy. W przeciwnym razie, czyli nie kliknęliśmy myszką, idź do miejsca, w którym właściwie aktualnie jesteś. To nie, to tutaj będzie trzeba dołożyć idź do aktualnej pozycji, czyli zostań tam, gdzie się znajdujesz. Przetestujmy to, najlepiej na pełnym ekranie. Zobaczcie, klikam, puszczam i w ten oto sposób mogę go przenosić. Tylko że na przykład jeśli od początku zacznę naszą grę, to on już jest w tym miejscu, a chciałbym, żeby jednak wracał do tej pozycji swojej początkowej. Dlatego dorzucimy jeszcze jedną rzecz. Klikamy zdarzenia. Kiedy kliknięto, idź do pozycji, w jakiej znajdujesz się na samym początku, czyli tu już mamy podane współrzędne tej pozycji. Zobaczcie, minus 92 i 49. Ona jest także w tym miejscu zapisana. Czyli przykładowo włączamy naszą grę, przesuwamy, włączmy ją od początku jeszcze raz i on z powrotem znajduje się tu, gdzie był na samym początku. Wykonajmy tą samą pracę dla kolejnych duszków, czyli duszek numer 2, zdarzenia kiedy kliknięto, idź do swojej aktualnej pozycji. To samo z duszkiem numer 3, idź do aktualnej pozycji. Tutaj widzimy, że jest minus 91,19 i oczywiście kiedy kliknięto. I to samo z duszkiem czwartym, kiedy kliknięto, idź do aktualnej pozycji. Także tutaj mamy już unormowane i chciałbym Wam pokazać teraz możliwość kopiowania naszego kodu do innych duszków. Tego pierwszego nie chciałem kopiować z racji tego, że te liczby mogłyby nam zostać identyczne i byłoby źle, wszystko cofnęłoby się na to miejsce tutaj, ale ten kod możemy śmiało skopiować. Zobaczcie. Przenoszę go i teraz tutaj, gdy mi się tak zakręciła ikonka, to znaczy, że mogę to tu przenieść. Zobaczcie. Wchodzę tutaj i rzeczywiście to zostało skopiowane. Skopiujmy do duszka numer 3 i do duszka numer 4. I zobaczcie, że wszędzie mamy ten sam kod. No i warto byłoby to przetestować. Zobaczcie, co się stanie. Klikam I pojawia nam się dziwny błąd. Przenoszę tego, klikam na ten i właściwie ten numer 1 też zostaje przenoszony. Klikam na trzeci, chcę go też gdzieś przenieść i wszystkie wskakują nam na to miejsce. No oczywiście nie chcemy, by tak było. I teraz powstaje pytanie, dlaczego tak się dzieje i jak temu zaradzić. Nasz problem wziął się stąd, że kiedy kliknęliśmy na duszka, to ten kod właściwie jest wykonywany zawsze. Zarówno ten w duszku czwartym, kiedy kliknęliśmy na trzeciego, to ten kod też już jest wykonywany zawsze. I chcielibyśmy, by po odkliknięciu myszką kod nasz się zatrzymał i będziemy musieli dodać coś takiego jak zatrzymaj ten skrypt. Wrzućmy to do duszka numer 3, do duszka numer 2, do duszka numer 1 i do duszka numer 4, czyli do wszystkich. I teraz tak, kiedy już odklikniemy, to nasz skrypt się zatrzyma. To nie znaczy, że nie będzie mógł z powrotem być włączony, ponieważ kiedy klikniemy znowu na ten sam trójkąt, to z powrotem cała akcja zacznie się dziać aż do odkliknięcia. Przetestujmy. Przenoszę. Zobaczcie, teraz już nie ma żadnych problemów i wszystko zaczęło nam działać. Spróbujmy włączyć nasz kod od początku. Mamy powrót do standardowych położeń. Teraz przechodzimy do części matematycznej naszego zagadnienia i będziemy chcieli zmienić nasze tło. Maluj. I zapiszemy sobie właściwie wzór na pole rombu, który się równa przekątnej pierwszej razy przekątna druga i całość jest dzielone na 2. Tutaj sobie ustawmy tak ładnie, żebyśmy mieli na środku. Proponuję jeszcze tutaj dać może spację. O właśnie. Gdzie są te przekątne? Jedna z przekątnych, tutaj akurat w tym rombie jest dłuższa. Powiedzmy, to będzie nasze D1, a tutaj będzie nasze D2. Teraz będziemy chcieli udowodnić, że ten nasz wzór na pole rombu jest w istocie prawdziwy, a dokonamy tego poprzez pewne przekształcenie tej figury. Mianowicie będziemy chcieli mieć możliwość obracania tych trójkątów o 90 stopni i najlepszą propozycją wydaje się wrzucenie tego bloczka tutaj do duszka pierwszego.
Kiedy klawisz 1 naciśnięty, dlatego tak nazwałem tutaj właśnie te trójkąty. Kiedy klawisz 1 naciśnięty, to obróć o 90 stopni. Skopiujemy to tutaj do duszka numer 2, duszka numer 3 i duszka numer 4. Oczywiście będzie trzeba poprawić tutaj na dwójkę, tutaj na trójkę i tutaj na czwórkę. Uruchomimy nasz program i zobaczcie, co ja teraz zrobię. Mamy jedynkę, mogę to sobie tak obracać, zobaczcie. Mamy dwójkę też, oj, obracam jedynkę, dwójkę też możemy obracać. Ale co zrobimy z trójką? Trójkę wrzucimy tutaj, a czwórkę obrócimy w ten oto sposób. I zobaczcie, co się stało. Uzyskaliśmy trójkąt, który w istocie ma identyczne pole, jak nasz poprzedni romb, z racji tego, że składa się z tej samej liczby trójkątów identycznych, tylko inaczej poustawianych. I warto byłoby w takim bądź razie przejść do naszego tła. Tutaj może usuńmy i zapiszemy sobie wzór na pole trójkąta. Równa się podstawa. Gdzie ja mam to razy? Razy wysokość i podzielone oczywiście na 2. To jest wzór na pole tego trójkąta. No i tym samym dochodzimy, powiedzmy, do naszego dowodu, ponieważ zobaczcie, nasza podstawa to w istocie jest przekątna D1. Dlaczego tak? Już pokażemy. Prawda? To była ta podstawa D1. A nasza wysokość w tym trójkącie to jest D2, przekątna ta mniejsza. Oczywiście tutaj szybko udowodnimy. To jest właśnie ta długość tutaj. I tym samym widzimy, że ten wzór w istocie jest prawdziwy.